Siema, siema, tu DluuGi i witam w kolejnym odcinku na kanale. Jest wraz ze mną po raz kolejny Daniel.
Siemanko wszystkim.
No i witamy was w kolejnej mapce z CS-a, z niestandardowych map z warsztatu. Ty też tak wolno chodzisz?
No.
Takie jakieś dziwne to jest. No, dobra, to może przeczytajmy sobie tutaj. O, dobra, ja wolę ten język. Dobra, nic nie zrozumiałem. No, tłumaczyć wam nie wiem, czy tłumaczyć, czy nie. No po prostu cel jest taki, że musimy się wydostać. I co tu pisze Daniel?
<laughs>
Patrzcie na to, jaką my z Danielem sztuczkę wynaleźliśmy.
No.
O, widzicie? Jaki konwoj z Teksasu. Z Teksasu znaczy. No i średni czas taki to 10-15 minut. Mapa jest stworzona przez BXL? Bixle?
Bixle, no, Bixle.
Bixle, Bixle, Bixle. Dobra, no i myślę, że możemy zaczynać, no.
No, zaczynamy.
Jest to kolejna mapa horror, z tego co Daniel mi powiedział.
Tak.
Ale ciemno w szopu. Nie wiem, czy coś będzie widać.
Tu trzeba iść. O! Dobra, dobra.
O! Ej, i zdadałem od razu.
Przeszłem. Czekam na ciebie.
A dobra, respimy się. Jak ja wolno chodzę, choćbym, nie wiem, na shifcie szedł. Ej. Ja tu słyszę jakieś głosy.
No takie szybkie, szybkie to są.
No. Tędy? O, tędy.
No, prosto, prosto.
Dobra.
Dobra.
O!
Ło!
Kurde. Ale się spociłem aż. Ale ciemno tu jest.
Tam ktoś stoi.
Gdzie ktoś stoi? Gdzie ty kogoś?
Ło!
O kurde.
Ale nas cofnęło.
Jakie jest... Nie, ta mapka jest straszniejsza niż tamta, nie? Ale tu jest tak ciemno, ja ci...
GG, koniec.
Koniec?
<laughs> Nie wiem, no. Raczej.
O!
Dobra, jednak nie. O kurde.
Ale ciemna jest ta mapka. <gasps> Tu jest jakiś ziomek.
Coś trzeba tu poszukać.
Może jakieś dźwigni albo coś. Nie, ja tu nic nie widzę. O!
Wow!
Co? <laughs> Co to ty ten?
No drzwi otworzyłem i mi ten...
Aha, to mi też wtedy wyskakuje. Kurde, to tu każdy jumpscare.
Książkę znalazłem jakąś.
Książkę. Jak tu się wolno chodzi, nie, wkurza mnie to. I ciem...
A, trzeba trzy jeszcze książki.
Gdzie ci to pisze?
No bo tu jest takie coś.
Aha.
Zobaczcie, no i trzeba znaleźć trzy. Jeszcze.
Ale ja tu nic nie widzę, no jak ja je mam znaleźć?
Bo to idzie.
Jak ona wygląda? O dobra, mam. Świeci się.
No to jeszcze dwie.
Taka świecąca jest.
Ale już czemu tak powoli się chodzi?
No mnie to też wkurza.
No w sumie tak.
Jo, nie mogę.
O, jeszcze jedna.
No bo nie wiem, bo my chodzimy jak, nie wiem, jak 80-letnia staruszka, kurde, do kościoła. Ja myślę, że tam u góry coś będzie, no bo tam coś jest, ale tylko jak tu wejść?
Czekajcie, tu jakoś skoczyć.
Pamiętajcie, ludziska, widzowie moi kochani, że jeżeli film się podoba, kurde, jeżeli film się podoba i jest dla was straszny, bo dla mnie w sumie trochę jest...
O, tu trzeba wejść chyba.
To jest drabina.
Ale nie wiem, tu chodzę na kucaku.
Fuck. Znaczy nie fuck, przepraszam.
Ciemno tu jest.
Kurde, nie umiem dokończyć, bo się muszę tak skupić. <laughs> Dobra, stiltuję zaraz. Nie, na odcinku nie ma mowy. Trzeba być family friendly, a nie toxic. O, wbiłem.
Nie szukaj.
Dobra, bo muszę dokończyć, kurde, o czym ja mówię. No nie, no to są jakieś jaja. Zerwała się deska pode mną. Dobra, weź ty tam wbij, a ja muszę, kurde, dokończyć, bo nie potrafię się wysłowić, tak jestem skupiony. Bo tu jest ciemno, no, jak w... no. No, chciałem powiedzieć, że jeżeli odcinek się spodobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, miły komentarz, bo tylko miły komentarz, tylko miłe komentarze, bo na miłe komentarze daję serduszka, przypinam serduszka i odpowiadam. A jak ktoś napisze brzydki komentarz, który mnie obraża albo kogokolwiek obraża, to ja dam wam serduszko, ale wam nie odpowiem. O, taki będę. Taki będę zły i najgorszy.
No, kurde.
No widzisz? Mi też się tak stanęło się. Gdzie ty spadłeś?
No tam dalej.
Mam. Wiedziałem, że tu będzie. Ale to było
O, otworzyło się.
wkurzające, żeby tu... Jest tu ten typo? Nie ma go.
Mi zniknął.
Dobra, to coś wyskoczy jak nic, nie?
Drzwi są. Otwórz. Ale creepy taki ten misiak, nie?
No.
Tu. O, przesunąłem go. Dobra. A tu?
Wow!
O kurde. Nie no, tu nic nie ma. Kolejne drzwi.
I jeszcze chciałem wam podziękować, widzowie kochani. Za...
O!
Co tam było, bo mi nic nie wyskoczyło.
Nie wyskoczyło. Uff. O, tu coś jest. Jakiś klucz francuski, dobra. Aha, generator trzeba naprawić. Generator, to tu będzie pewnie. Chodź teraz ty pierwszy.
Gdzie ty jesteś? No i wyskoczy mi coś pewnie, bo... W tamtym odcinku też trzeba było generator odpalić.
Oj, teraz tu?
Kurde.
Tak.
Sorry, tutaj tata musiał mi kota wyprowadzić z pokoju, bo...
O, jakieś... To jest najgorsze. Drzwi, korytarz i prosta droga.
Jak tu jest ciemno! Chciałem wam podziękować, moi drodzy, za 250 subskrypcji. Jesteście wielcy.
Tu ty stał?
No? Ale nie przestraszyłem się. On te po nas. Nie no, tu się tak wolno... Ło!
Ej. Dobra.
Ło, to było fajne. O!
O.
O kurde! O kurde, nie, ta mapka jest o niebo lepsza. Ej. Ty też się zbagowałeś tu?
Drzwi. Drzwi nie umiem otworzyć.
A też tak Do góry, do góry, do góry, do góry!
A, to trzeba podskoczyć.
No, bo ja...
Dobra.
Serce mi jakoś bije, tak. Ej. Ej, ja uciekam, ja uciekam!
Ej, czemu to się tak świeci? Ja się odsuwam.
O, dobra, spodziewałem się tego.
Znowu.
Nie wystraszyłem się, nie wystraszyłem się, bo się tego spodziewałem. To było logiczne. Pamiętajcie, jak gracie w jakąś grę, to bierzecie wszystko na logikę. Wszystko na logikę. Trzeba być... Ty znikłeś? O, koniec.
O, koniec.
No, faktycznie. No dobra, no mapka... Mapka spoko, straszna, fajna, okej. Super, ekstra, mega. Ale krótka trochę. Myślę, że trochę krótka. Gdzie my teraz jesteśmy?
Ale klimat był fajny.
Jesteś... No klimat był fajny. My teraz w niebie jesteśmy? Nie żyjemy?
Nie wiem, ale koniec już po prostu.
Ale to chyba nie jest niebo, bo ty mówiłeś, że jak się umiera, to się ma czarny ekran.
Co nie wiem, co się dzieje.
No dobra. No to na tyle chyba. Nie będziemy już przedłużać tego odcinka. Myślę, że materiał się spodoba, bo jest fajny klimat, jest dosyć strasznie. Jest też się z czego pośmiać, czytaj ze mnie. No. Nie ma co robić jakichś mega długaśnych odcinków, aczkolwiek już planujemy z Danielem przechodzić takie mapy, które będą naprawdę podzielone na odcinki 20-minutowe,
No i ciężkie są fest.
30-minutowe i na parę odcinków będą podzielone. Więc jeżeli czekacie na takie mapki, jeżeli czekacie na odcinki z Fortnite'a, bo Fortnite też już niedługo wlatuje, cały czas staram się nagrać tego Fortnite'a, ale no, nagranie Fortnite'a jest jedną z cięższych rzeczy do zrobienia, bo no wiadomo, nie każdy materiał wyjdzie perfekcyjnie. No i co? Czekajcie na Robloxa, czekajcie na Ligę Legend, bo też niedługo będzie na kanale. No i to chyba tyle. I będziemy się żegnać. Dzięki jeszcze raz za 250 subskrypcji na kanale. Jestem mega, mega ucieszony, mega dumny z was. No bo to wszystko dzięki wam, to wszystko dzięki Danielowi. Nie no, żartuję, Daniel, to nie jest dzięki tobie, wiesz?
Ale to też dzięki mnie.
Ty.
Ludzie lubią nas oglądać. A?
Dzięki tobie?
No bo w sumie co?
Dobra. Dobra, ja kończę ten odcinek, ludzie, idę go zadźgać. I no, już nie będzie więcej odcinków z Danielem.
<laughs>
Trzymajcie się, siema.
We could be kings. We got a chance.